W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami dotarliśmy na Santorini, do miejscowości Fira, gdzie znajduje się Melina Hotel. Jest to idealne miejsce dla odwiedzających stolicę wyspy. Pokoje wyposażone są w klimatyzację i łazienkę. Balkon należy do standardowego wyposażenia większości pokoi. Urzekającą atmosferę wielu pokoi podkreśla widok na morze. Pomieszczenia mieszkalne i sypialne wyposażone są w łóżka podwójne bądź sofę. Istnieje możliwość dostawki. Ponadto skorzystać można z sejfu i biurka. Dostępne są również w pokojach lodówka, mini lodówka i ekspres do kawy lub herbaty. Kolejnym udogodnieniem jest zestaw do prasowania. Do wyposażenia należą również internet, telefon, telewizor, radio i bezpłatne Wi-Fi. Dostępne są również pokoje przystosowane dla osób poruszających się na wózkach inwalidzkich. Łazienki wyposażone są w prysznice lub wannę. W łazienkach znajduje się ponadto suszarka do włosów. Również istnieje możliwość rezerwacji pokoju z łazienką dla osób niepełnosprawnych. Obiekt oferuje również pokoje dla palących. Przy hotelu znajduje się duże patio z basenem.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.